Siemano, siemano, to Maks Games, was kolejny na moim kanale, widzowie. I dzisiaj zagramy sobie nowymi postaciami z nowego eventu, czyli z Thanksgiving, ponieważ, no, jak możecie zobaczyć teraz, widzę, pokupowałem trochę crate'ów e, z eventu, bo dwa razy sobie kupiłem ten e, boost i zobaczyłem, widzę, czy wypadnie coś nowego, może wypadnie mityczek jakiś może, ale na to nie liczę, widzowie. Na początek to zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych filmów z tej serii. I widzowie, uwaga, wbiłem już drugą rangę, widzowie, ta, Gold dwa, jeszcze Gold trzy. I potem, widzowie, ja muszę robić y, Diamond, widzowie, di Diamond, diamenta muszę robić, widzowie. Nawet mogę, mogę wam, widzowie, pokazać, czekajcie chwilę, czemu to muszę. Czekajcie, nawet, patrzcie, widzowie, muszę zrobić Diamond jeden, a ja chciałbym zrobić sobie Diamond dwa. I widzowie, jak widzicie, ja mam teama tak: Scientist Drillman, Sierżant, Juggernaut, Vampir i Cameraman, widzę. A wiecie czemu? Ponieważ widzowie, e, ponieważ widzowie, ten team jest dla mnie najlepszy. W ogóle e, sierżant, e, sierżant, co ja mówię, e, Scientist Drillman jest lepszy od Santy T V na Ranked P V P. Dzięki niemu jakby więcej hajsu mogę dostać, y, dzięki temu i maksymalnie pięciu go postawić mogę. No widzę, w ogóle też dostałem od widza y, postać brakującą, czyli widzę, do, dostałem tutaj e, mikrofona, zaraz go muszę odebrać, bo, bo nie odbierałem go, chciałem na filmie wam pokazać. Też widzę, dużo Gladiator Crate'ów już mam, więc niedługo chyba jakiś opening będzie robiony. Ale widzę też, y, tutaj sobie przesłałem na... O! Igor dwa jeden dwa trzy cztery cztery trzy na filmie. Chciałbym ci podziękować za sh- Shielda, ale widzowie, to co ten widz zrobił, to jest co jest grane. On mi wysłał Shiny Camera Woman. Też wys- tutaj też Chief Clockman, czyli e, moje konto. To jest moje drugie konto, widzowie. Więc e, finish climb. I teraz widzę, mam tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Ale zobaczmy w ogóle też wszystkie mikrofony. No patrzcie, tutaj mamy statistic. Trzy time crate'y. Ale jak wiem, to ja teraz mam. E, czekajcie. Shi... Shiny. Tak widzę, patrzcie, oto moja kolekcja Shiny. I chyba w kolejnym odcinku zrobimy sobie rodzinkę Shiny. Czyli Shiny Camera Woman, Shiny Surveillance Camera Woman, Shiny Cat Toilet, Shiny Upgrade Mafia i zrobimy sobie Shiny Cheese Drillman. Ale dobra, widzę, my idziemy do odcinka, więc idziemy sobie otworzyć crate'y. Uwaga. Yy, piszmy sobie, dobra, uwaga. Pierwsze osiem crate'ów i zobaczmy, co nam wyleci. Jakby wyleciał nam mityk, to by się ucieszył. Uwaga, co nam wyleci? Okej, Turkey T V Man, Turkey. Okej, okay. Szkoda, że nie Shiny, bo gdyby Shiny wyleciał, to okej. Okay. I teraz jeszcze siedem. Może nam jeszcze legenda wypadnie. Uwaga.
Wypada nam legenda? Tak, widzę, wypada nam legenda! Turkey Clockman, dobra. E, ale zobaczcie, czy chociaż nam jakieś, nie wiem, shiny nie wypadło. Nie. Dobra, widzę, to teraz, czekajcie, tu. O, Turki. I patrzcie, widzowie, ile tego mam, czekajcie. Unequid. W ogóle sprzedajmy sobie te tutaj T V. Sprzedajmy sobie tutaj e, te tutaj gościów. czterysta, okej. Dobra, teraz bardziej moje, moje turki lepiej wygląda. Dobra, bierzemy oczywiście te turki T... A, właśnie, czekajcie, widzę, bo jeszcze zapomniałem sobie wziąć Scientist Drillmana. Bierzemy sobie Scientist Drillmana i bierzemy teraz tur. Teraz tak widzę, tutaj mamy Rare, który ma trzy tysiące bije i to jest T V. Turkey Drillman dwadzieścia pięć tysięcy i Turkey Clockman, który ma przy okazji Splash Damage. Więc no, yy, szkoda, że nie mamy yy, więcej postaci jakichś innych, ale no niestety widzę, nie udało mi się. Yy, czemu ja... Nie, nie chcę tego kupować. I widzę, wiecie co jeszcze sobie weźmiemy? Yy, mikrofona i weźmiemy sobie yy, tego tutaj mikrofona, polepszamy ich sobie, zobaczymy, jak to ładnie pójdzie. Yy, no dobra, widzę, w ogóle też sobie odkupiłem Upgrade Camera Woman, nie wiem po co. Ale dobra, widzę, lecimy na Turkey Mode i zobaczymy, czy tymi postaciami da radę się przejść. No na pewno widzę, damy radę, bo Turkey Clockman nawet nie jest słaby. Nawet nie jest. Czekajcie, dostałem jakąś wiadomość. Tu od widza. Okej. Czy masz jakąś ofertę za Shiny Sierżanta? Eee, Okej, widzowie, dostałem wiadomość, czy mam jakąś za Shiny Sierżanta. Ktoś mi złożył propozycję za Shiny. No ale ten Shiny Sierżant kosztuje... No Shiny Sierżant nie kosztuje łatwo, bo kosztuje mega drogo Shiny. Shiny Sierżant około trzydzieści trzydzieści pięć tysięcy gemów. Więc no ja nawet nie mam szans, żeby na niego jakoś zaoferować. Oczywiście ja bym, ja mam na, na tego sierżanta pomysł, bo bym mógł dać swojego Godly, no ale ten Godly jest na razie mi potrzebny, dopóki nie będę miał the ul-, e, mojego Ultimate'a, którego będę miał już za dwa, za tydzień, więc już się cieszę, widzowie. Nie wiem, czy już mówiłem, jakie to jest Ultimate, ale nie, dobra, <laughs> ale nie wiem, dobra. Postawimy sobie Turkey T V Mana. Pierwszą postać to jest Turkey T V Man, czyli postać Rare. Dobra, więc zaraz ją sobie postawimy. Dużo, dużo toiletów nie przejdzie nam. Dobra. E, Okej, stawmy i zobaczmy. No i on, jak wiadomo, tutaj używa tych swoich turki. W ogóle coś mi się stało, widzę, z myszką. Ona jest jakaś... Patrzcie, jaka po... Czekajcie. Ale ja mam powolną mychę, what? E, da, widzę, widzimy się za chwilę, bo muszę coś tutaj naprawić.
Ja widzę, już jestem, nie wiem, czy to się naprawiło, ale raczej się nie naprawiło. Więc mm, no bez przerwy, bez sensu tą przerwę chyba zrobiłem. No niestety widzę, nadal chory jestem, ale chyba już jutro będę, mam nadzieję, że jutro będę zdrowy. Dobra, widzę, ulepszmy go za sześćset. I teraz tak, widzę, on bije za sześćset damage'a. Okej, on bije sześćset damage'a i bije bardzo ładnie. Zobaczymy, jak postawimy mikrofonmana, e, oczywiście boostera, i jak z mikrofonem on będzie bił. Będzie on większy range, większy damage i większy i mniejszy cooldown. W ogóle tu będzie to ciekawe, bo tu jest e, Turkey Clockman, który ma jednego cooldowna. E, ten cooldown mu się w ogóle nie zmienia. W ogóle teraz tutaj widać, że cooldowny się nie zmieniają. Więc no. By się lepiej przydało tutaj szybko tu zrobić. Właśnie tego właśnie, e, widzowie, dlatego wam właśnie polecam Scientist Drillmana na Ranked P V P. Bo dostaniecie za niego, no dostaniecie więcej hajsu niż za Santa T V. Po prostu, więc ja wam polecam. Ja gram, mega mi się fajnie gra z tą San, e, z tym Scientist Drillmanem, że po prostu już wow. Tylko musiałem sobie swojego upgrade Strider Toileta. No. Dobra, tysiąc pięćset, kolejny upgrade, on tysiąc pięćset bije, no okej, dobra. I ten, widzowie, ja dzisiaj troszeczkę też nie w humorze, bo dzisiaj zagrałem w Poppy Playtime Chapter trzy na telefonie. No i ja się boję to grać, bo ja tam już Miss the, Miss the Line znisz-, y, zabiłem. Znaczy, zabiłem. No w sumie dobra, zniszczyłem ją. I jeszcze teraz widzowie, ja gram w Poppy Playtime, nie wiem, czy wy w to gracie, ale chapter czwarty wychodzi i no ten, nie? Tylko że ja tej gry nie będę nagrywał, no bo to na telefonie bym musiał nagrywać. Chyba że ten, ale już na telefonie raz nagrywałem Playtime, to był chapter dwa. Więc no. Więc ja już to nagrywałem. Też widzę, no właśnie teraz taką starą historię wasz, moją, moją mówię. O, o dwa tysiące, dwa tysiące. Dobra. Jezu, przepraszam, to ja na serio, że jestem chory. Wiem, powinien teraz widzowie leżeć i wycho-, w ten, wyleczyć się, no ale ja widzowie tutaj chcę nagrać kolejny odcinek z Turkey Eventa, więc no.
Nie, nic mnie nie powstrzyma, żeby go nie nagrać. Okej. O kur... Kurczaki, vacuum. Dobra. Okej, to jest max upgrade. trzy tysiące. I tak będzie trzy tysiące damage, trzydzieści range'a i zero przecinek dwa cooldowny. No dobra. Teraz sobie zobaczymy, jak będzie bił Turkey Drillman, który ma więcej damage. Dobra, uwaga, stawiamy go sobie. I od razu sobie możemy nie ulepszyć go, bo nie mamy tyle hajsa. Dobra, weźmy sobie tutaj za cztery tysiące ulepszę, okej. I teraz tak, on ma tysiąc dwieście, to ulepszę za tysiąc dwieście i on bije sześć tysięcy już, okej. I on ma dwa odbicia stunów. To mi się już bardziej podoba niż e, w tym Turkey T V Mania, który ma tylko jedno odbicie stuna. To już jest słabe, dobra. dwa tysiące dwieście i on bije jedenaście tysięcy, widzowie. Sądzę, że jak postawimy e, mikrofon Mena, to będzie bił mega szybko. Dobra, e, za cztery tysiące, za dwa tysiące pięćset, dobra. I teraz tak, widzowie, ja się muszę zastanowić, gdzie postawić tutaj e, large, e, tego Turkey Clockman. W ogóle Turkey Clockman, mega ładny. On ma nawet animację fajną tutaj ruchu na tym, okej. Postawimy sobie ich tutaj raczej. Ta, tam ich postawimy, dobra. E, kolejny Scientist Drillman na maksa robimy. I okej, dobra, to weźmy, dołóżmy sobie jeszcze jednego tutaj Turkey T V Mana. Żebyśmy mieli na pewność, pewność, żebyśmy nie przegrali. Jest, i tego już jest ile? Patrzcie, tego jest trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemnaście, sto, sto dziesięć, sto jedenaście k. What the hell? Ciekawe, ile jest mityków, a ile jest godli. A właśnie, widzowie, e, bo dowiedziałem się właśnie, że moja Centurion, e, sen, mój Centurion e, Speakerman jest warty nowego Godly. Tylko ja nie wiem, czy tego Godly nowego jest warto kupować. Tak szczerze mówiąc. No w sumie to raczej za, nie za bardzo mi się na razie go opłaca kupować. Dopóki, dopóki nie ma Ultimate'a. No ale dobra. E, tutaj za trzy tysiące pięćset i pięć tysięcy, więc widzowie, ja nie wiem, ale wy możecie dać mi znać w komentarzu, czy warto na niego, czy warto na niego w ogóle ten, e, czy wo- warto sprzedać Centurion Speakermana za, za tego gościa. Mi możecie napisać, okej. Więc tak, pięć tysięcy i to jest max level. No, bardzo małego ma range'a, no nie powiem szczerze, że słabą taką dla mnie postacią jest. Więc, no dobra, no już tam Turkey Cameraman z poprzedniego eventu był chyba lepszy. Dobra, to teraz Turkey Clockman. tysiąc, dwa tysiące, teraz osiem tysięcy bije. dwa tysiące czterysta, piętnaście tysięcy i sześć tysięcy. Ok, dziewięć tysięcy, kolejny upgrade to będzie i... Wow, on serio ma splash i on rzuca jakimiś... Co? Czym on rzuca? Marchewką? A nie, on rzuca indykiem! Je, widzowie, nie, to jest łódko, który ma jeszcze ten, dynamit. What the hell?
What the... f- What the actually... f- Here. Nie wiem, co ja mówię. Okej, ale nie no, ładnie bije ten e, Clockman, widzowie. Okej, on ładnie bije. dziewięć tysięcy i piętnaście tysięcy max. On nie ma dużego range'a nawet, znaczy ma spo- nawet fajnego range'a, ale bije dużo, ale żeby aż z piętnaście tysięcy na legendę, to już Classic Cameraman bardziej by się opłacał takie upgrade'y. Okej, mamy Claw Toileta. I teraz tak, widzę, jak wiadomo, postawimy zaraz sobie tego boostera. piętnaście tysięcy max. Dobra, czas postawić boostera. Myk. I teraz tak, boost pięć, pięć procent damage'a. Okej, sześćset. Zaraz zobaczymy, widzowie, ile dokładnie będą bili, bo jeszcze zwiększymy sobie im range'a. Range zwiększymy, cooldown obniżymy, damage powiększymy. Więc zobaczymy, widzowie, ile, ile nasze postacie teraz będą e, dobre. No widzę, że Tur e, Turkey Clockman jest mega dobry już. A jeszcze range boosta nie dodaliśmy. Okej, mamy na maksy, teraz zobaczmy. T V Man trzy tysiące trzysta, trzydzieści jeden przecinek pięć i zero przecinek osiemnaście, okej. zero przecinek dziewięć cooldowna? Ej, no to teraz szybko on bije. zero przecinek dziewięć, osiemnaście przecinek dziewięć e, range'a i dwadzieścia siedem tysięcy pięćset damage'a, okej. A ten chłop bije sześćdziesiąt sześć tysięcy, czterdzieści siedem przecinek dwadzieścia pięć range'a i jeden przecinek osiem cooldowna, no dobra. No to chyba wtedy y, ta Clockwoman bardziej obniżyła cooldowny. Ale wiadomo, że a, ten mikrofon po prostu jest taki booster nowy, więc no. Widzowie, sześćdziesiąt sześć, wykonaj rozkaz sześćdziesiąt sześć. Zabicie wszystkich mistrz, wszystkich Jedi. Tak, widzowie, ja znam Star Warsy, bo ja jestem też fanem Star Wars. Ja byłem na zlocie Star Wars, widzowie. I tam, powiedzmy szczerze, dużo ludzi było przebranych, dużo ludzi miało miecze świetlne jak ja. Więc no. Więc widzowie, po prostu, jak to powiedzieć, ja jestem też, jestem wielkim fanem. Więc no. Też widzę, zastanawiam się, czy nie zrobić sobie e, opening e, microphone crate'ów. Taka myśl mam w głowie, żeby takie coś nagrać. Jakby, wiecie, po prostu pozbieram sobie gemy, pod, kupuję sobie te crate'y, pozbieram sobie te crate'y i będziemy próbować zrobić Titan Microphone Mana. Więc nie wiem, czy to będę, nie wiem, czy to właśnie będę robił, nie wiem, tak z około trzysta, sto pięćdziesiąt crate'ów sobie kupię po prostu. Nie za dużo crate'ów, bo ten, jeszcze będzie mnie kusić, żeby to otworzyć. A ja jeszcze mam V I P crate do sprzedania, mam jeszcze time crate do sprzedania, widzowie. I potem muszę szybko jeszcze farmić na Gladiator Crate'y. Dużo widzę, ja muszę zrobić, bo ja chcę mieć opening Gladiator Crate'ów, nie? Więc no.
dziewięć tysięcy. Ej, nie no, widzę, wam powiem szczerze, że te postacie, no ładnie, ładnie ten, no chyba Turkey Clockman najbar- najwięcej robi, nie? No Turkey Clockman to najwięcej robi. Taki boss i tak szybko umiera, że po prostu szok dla mnie jest. No po prostu widzowie wam powiem, że ten Turkey Update, no może jest fajny, ale nie wiem, czy poprzedni nie był fajniejszy. Właśnie nie wiem, czy on nie był fajniejszy, ten, ten gościu. Aha. No nie no, widzowie, mój ultimate zniknął. No nie. Kurczę, widzowie, miałem miałem ultimate'a i już nie mam na ultimate'a, bo kurna go usunęli, bo nie mają go w sprzedaży. No nie no, widzowie, nie no. Subcie, nie? I chciałem mieć jednego z ultimate'ów i teraz go nie mam. Ja bym musiał teraz kupić co, słabszego? Al- Widzowie, ja słabszych ultimate'ów nie będę kupował, no bez przesady. Ja, no nie wierzę, widzowie, nie? Taki dobry pomysł miałem na, jedno, na jednego ultimate'a i już zniknął, nie? W sumie to ja już sam nie wiem, czy w tym... Może bym sobie kupił wtedy drugiego ultimate'a, ale on nie jest taki drogi na tym, Trading Plazie. A ja bym chciał mieć postać taką drogą, dzięki czemu jakby ją sprzedał, to bym kupił sobie Quantuma. Bo obecnie Quantum spadł z ceny na sześćset tysięcy gemów. No, widzę, sześćset tysięcy gemów tylko. Więc no. Tu mnie akurat trochę się zdziwiłem, że aż na tyle spadł ten gość. W końcu to jest Ultimate. I spadł z ceny tak szybko. No nic, widzowie, no kurczę, widzę, no mówię, widzowie, nie, że teraz, teraz ja widzę, muszę mieć y, na inną, muszę na inną pozycję kupić, no cholera. Teraz moje plany się pozmieniały. No ale w sumie ten drugi Ultimate też jest mega fajny. No jest troszeczkę potężniejszy od tego poprzedniego Ultimate'a. Tylko jego cena na Trading Plazie jest śmieszna. Ale w sumie on jest potężniejszy od Clocka na przykład. Więc może z tego kupię, nie wiem. Dobra, widzowie, na pewno co to się dowiecie, jakiego Ultimate'a. Pewnie we wtorek wam się pojawi, we wtorek, na pewno we wtorek nagram odcinek nowego Ultimate'a, więc no, dowiecie się, jaki to będzie Ultimate. Więc spokojnie, jeszcze się dowie, jeszcze ten, nie? Chyba że on też zniknie, to się bardzo wkurza.
Bo wtedy cały mój plan na Ultimate'a nie ma. I wtedy Ranked P V P ja już przegram. No ale ja już tak nie zdążę bić Diamond One, bo ym, szkoła, praktyki to będzie mi najbardziej przeszkadzać teraz w całej tej grze. Żałuję, że nie jestem już, nie wiem, dorosły. Znaczy, nie, ja nie chcę być jeszcze dorosły, ale widzę, trochę mi tego żałuję, że nie, mo- nie mam czasu dla siebie, bo szkoła, praktyki, no to wszystko przeszkadza, nie? W tym, co ja chcę robić. Więc no, a gdybym był taki ten, ten, wiecie, bym miał dużo hajs i to wtedy nie musiałbym może pracować, to wtedy bym miał <laughs> więcej czasu na, na te gry. Ale niestety, widzowie, no niestety, życie to życie, jak wiadomo, mamy tylko jedno życie. Koty mają dziewięć, to jest niesprawiedliwe. W sumie to ja nie wiem, czy koty mają dziewięć żyć, bo nigdy nie patrzałem. W sumie to nigdy nie próbowałem, muszę swojego kota, muszę swojego kota zrzucić, zrzucić z, z szafy i zobaczyć, czy ten kot przeżyje. Nie no, widzowie, żartuję, żadnego ko- mojego kota nie będę gnębił, nie. Spokojnie, ja swojego kota nie będę gnębił. Widzę, tutaj szybko trzeba poulepszać, bo tu już idą silniejsze toalety. No i tu nasz, kurczę, tak można powiedzieć, że nasz klok nie wyrabia. Albo nie wyrabia przez ten cooldown, co on ma jeden osiem. No dobra, widzowie, no. Co się dowiedzieć się w odcinku, to na pewno co, to ten klok jest mega dobry. Dowiedzieliście się też na przykład o Ultimate, jakim chcę kupić. Znaczy, nie dowiedzieliście się, jakiego Ultimate'a chcę, ale mogliście dowiedzieć się o pierwszym Ultimate, więc no. Okej, widzę, musimy autoskipa wyłączyć na chwilę, bo ciężko idzie. Patrzcie to. Czy oni pokonali Toxic Mutant Toileta? Da, pokonali. Jeśli słyszycie teraz takie drapanie w metal, to chomik po prostu, chomik po prostu pije. Dobra, weźmy tutaj kolejnego, postawmy. No nie, piętnaście tysięcy brakuje. Ole, co jest? O shit! Oh my god, widzowie. Budzić się, budzić się! Uff. Wy tu... Ole, cofnęło, ale cofnęło. Widzieliście to, widzowie? Jeszcze chwila, moment i by przegrał. Tyle to, taka toaleta jedna duża by przeszła. I in, nasz indyk by się zmarnował. Jakoś to dziwnie na mnie wygląda, że indykami chronimy. W końcu to jest jedzenie tylko. Jakbyśmy szynki bro- bronili, to by. To okej, to bym jeszcze zdecydował szynkę bronić. Ale kurczaka? Martwego? Okej, mamy już bossa.
piętnaście tysięcy. No nie zbiorę tyle pieniędzy, nie? I czemu ja się teraz boję, że my przegramy? Please, dajcie radę, dacie radę, chłopaki. Chłopaki! Was w siła, please, proszę. No, Better Rocket, umierasz. Okej, widzę, no nie no, przegram. Nie, czekajcie, on ma jeszcze, oni mają, dobra, zapomniałem, że e, ten gościu zwiększa range'a. Więc okej, dobra, widzowie, jeszcze mamy szansę. Tylko czy my damy radę? Dobra, widzowie, nie, nie damy radę. Dobra, weźmy tu szybko, postawmy. No nie, widzowie, ja nie zdążę nawet tego poulepszyć wszystkiego, no. No, come on! No, widzowie, no niestety nie udało nam się, ponieważ... No, niestety nie udało nam się przeżyć, nie no, widzowie, tak blisko, nie? Po prostu boss... Boss jest za szybki, no. W poprzednim evencie to było lepiej, bo wtedy ten boss był wolny. A w tym evencie on ma nogi. I on jest szybszy. No nie no, widzowie, nie no. Po prostu co jest grane? Czemu ja właśnie dołączyłem na normalny serwer, na, zamiast mój prywatny? Nie rozumiem tego. Po prostu widzę, ja nie rozumiem, dobra, zbiłem jakiegoś questa. Dobra, nieważne. Eee, tutaj uncomplete. No widzę, to jeszcze mi żegna po prostu, bo jakby nic tu więcej nie mam. Możemy sobie otworzyć One Turkey Crate'a. Może wyleci na to sobie. Czekajcie, Turkey Crate, otwórz. Uwaga. No Turkey T V. Dobra, widzę, to ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie. No, nie udało nam się wygrać, po prostu przez ten cooldown. Ale widzowie, w końcu będę teraz się starał i będę szybko kupował teraz te Gladiator Crate'y. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć i na razie.